Jesteśmy tutaj w Krakowskim Instytucie Medycyny Estetycznej MEDESTETIS po to, aby otworzyć przed Tobą oblicze, prawdziwe oblicze medycyny estetycznej. Zanim jednak oddam Cię w ręce naszej specjalistki, doktor Anny Grodeckiej, chciałbym zadać Ci kilka pytań, które ciekawią nie tylko nas, ale również naszych widzów. Przede wszystkim chciałem Cię zapytać, co Cię skłoniło do tego, aby wziąć udział w projekcie Moja Przemiana? Gdzie, gdzie tkwiły tak naprawdę te impulsy, które po przeczytaniu informacji o tym, że rusza projekt, skłoniły Cię, żeby wysłać zgłoszenie?
Do programu Moja Przemiana zgłosiłam się przede wszystkim po to, aby się zmienić. Chodzi tutaj nie tylko o zmianę fizyczną, ale również zmianę mentalną. Chciałabym, aby specjaliści nauczyli mnie, jak żyć zdrowo, jak dbać o siebie i o całą moją rodzinę.
Drugie moje pytanie dotyczy Twojej sytuacji rodzinnej. W zgłoszeniu napisałaś, że jesteś szczęśliwą mamą jedenastomiesięcznej córeczki. Czy fakt, że jesteś młodą mamą i młodą żoną, również był ważnym impulsem, żeby zgłosić się do naszego projektu?
Więc moja rodzina miała bardzo duży wpływ na decyzję o zgłoszeniu się do tego programu. Chciałabym nie zmieni-, zmienić nie tylko siebie, ale również całą moją rodzinę. Moją jedenastomiesięczną córkę nauczyć, jak się zdrowo odżywiać, a również męża zachęcić do aktywności fizycznej razem z nami.
Ostatnie moje pytanie dotyczy Twoich doświadczeń z medycyną estetyczną. Czy w, w swoim życiu miałaś już okazję odwiedzić gabinet zajmujący się tym obszarem medycyny?
Niestety nie miałam styczności z tym obszarem medycyny w dotychczasowym swoim życiu. Jestem bardzo ciekawa, czego nowego się dowiem i co specjaliści zaoferują mojej osobie.
Idea projektu Moja Przemiana to jest idea, że pewne rzeczy nie dzieją się w jeden wieczór, bo jeżeli dzieją się w jeden wieczór, to najczęściej jeden wieczór trwają. Panie mają tutaj trzy miesiące pracy nad sobą, dzięki temu my też mamy czas na to, żeby zapewnić im serię zabiegów. Pani Justyno, witam serdecznie w Instytucie MEDESTETIS. E, jest nam bardzo miło, że możemy dzisiaj Pani trochę pomóc.
Jest Pani młodą osobą. E, medycyna estetyczna kojarzy się, że z reguły to pomaga osobom, które gdzieś tam zaczynają się starzeć, natomiast na pewno jestem przekonana, będziemy w stanie zaproponować Pani fajne zabiegi i troszkę odkłamać ten mit, że medycyna estetyczna jest tylko dla starych. Młodym osobom też mamy dużo za-, do zaoferowania. Pani Justyna jest młodą, piękną kobietą, która tak naprawdę nie potrzebuje zabiegów stricte anti-aging. Czy są jakieś sprawy, które, z których nie jest Pani zadowolona we własnym wyglądzie, na które moglibyśmy spróbować Pani pomóc? Każdy pacjent jest inny, w związku z czym zawsze pytam najpierw, co jest największym problemem pacjenta, bo niekoniecznie to, co mnie się wydaje, że jest problemem, jest problemem dla pacjenta.
jedenaście miesięcy temu urodziłam córkę. Ze względu na duży przyrost wagi w ciąży powstały mi rozstępy na brzuchu. Jedną z głównych rzeczy, których chciałabym się pozbyć, ewentualnie zmniejszyć ich, ich widoczność, są właśnie rozstępy.
Ma problemy typowe dla młodej mamy, to znaczy rozstępy, które pojawiają się po tym, jak ktoś nabierze dużo wagi w, w czasie ciąży. Skóra niestety nie wytrzymuje tego napięcia, pojawiają się rozstępy. I jest to problem dla wielu młodych kobiet, ponieważ wyklucza je to zupełnie z funkcjonowania na plaży, gdzieś tam rozbierania się. Idzie lato i pacjentki odczuwają to coraz mocniej, taki, ten dyskomfort. Dobrze, to jeśli Pani pozwoli, ja w tej chwili zobaczę sobie Pani buzię, dobrze?
Oczywiście.
Zobaczymy, co ewentualnie moglibyśmy zrobić. Widzę, że ma Pani tutaj cienie pod oczami, dość mocno zaznaczone. Proszę mi powiedzieć, czy one były zawsze?
Nie, cienie pojawiły się dopiero w okresie macierzyństwa. Niestety nieprzespane noce zrobiły swoje.
Mhm. No dobra wiadomość jest taka, że możemy na to pomóc. Druga rzecz, cienie pod oczami, też typowa dolegliwość młodych matek, które mają znacznie mniej czasu na sen, które są obciążone. Pani Justyna jest już aktywna zawodowo, więc po nieprzespanej nocy idzie do pracy i mówi, że koleżanki pytają się jej, czemu jest taka zmęczona, a wynika to po prostu z cieni pod oczami i na to możemy też pomóc. Natomiast e, rozstępy ma Pani na brzuchu, tak?
Tak, tak.
No to trzeba będzie się rozebrać i pokazać mi brzuszek.
Dobrze, oczywiście.
Jeżeli chodzi o rozstępy, zaproponowałam Pani laser frakcyjny. To jest terapia, która składa się z co najmniej trzech zabiegów. Zabiegi są wykonywane w znieczuleniu miejscowym. Zabieg trwa około dwudziestu do trzydziestu minut.
Jest trochę stresu, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Laser ma ustawienia przeznaczone typowo do usuwania rozstępów.
Nie jest źle.
Na pewno nie jest bardzo przyjemnie, ale też nie jest bardzo źle, prawda?
Nie,
Sztuczka, że mówię, że nie warto. Zaproponowałam mezoterapię preparatem Light Eyes, jak sama nazwa wskazuje, jest on do rozjaśniania okolicy oczu, ponieważ u niej problemy wynikają głównie z niewielkiego obrzęku, z tego, że prześwitują naczynia krwionośne, które musimy obkurczyć i poprawić odpływ krwi żylnej. Okolica skóry, która będzie poddawana zabiegowi, została znieczulona maścią ze środkiem znieczulającym. Na to została położona folijka, żeby znieczulenie działało lepiej. Widać, że skóra jest dobrze znieczulona, widać odbarwienie. Nie otwierać mi oczu dobrze, bo to takie troszkę, co by mogło podrażnić oczy. Preparat do dezynfekcji skóry. I chwileczkę czekamy. Nastąpi coś, czego nie, pani nie poczuje. A teraz zaszczypię. I zaraz przestanie, już zaraz. Koniec. Nie szczypię już?
Nie.
I teraz zaszczypię. I koniec. I zaszczypię. Pod oczami będzie Pani miała obrzęk, który się będzie utrzymywał jakieś cztery godzinki maksymalnie. I szczypanie.
Dziękuję. Więc ja już jestem po zabiegach, jestem bardzo mile zaskoczona. Pełen profesjonalizm, zabiegi wręcz bezbolesne, więc naprawdę polecam serdecznie każdemu.